Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną część moich zmagań na portalu Lichess. Jesteśmy na Lichessie, koszulka Inspekcja weterynaryjna, moi drodzy, nie ma żartów. Ech, mamy partię angielską, prawdopodobnie tego typu ustawienia będą tutaj miały miejsce. Pytanie, co zrobi z pionkami E i D. Ech, zagramy sobie prostolinijnie, czyli po prostu E pięć, skoczek F sześć. Tutaj wisi, więc sobie pobronimy. Wyprowadzenie gońca przed pchnięciem pionka na D sześć to jest oczywiście jakaś opcja zawsze. Mhm, jasne, że tak. Możemy zagrać sobie w ten sposób. Mile widziana furtka, on zawsze może próbować napaść, ewentualnie mnie tutaj pozajeżdżać, e, więc ja sobie skromny A sześć, A pięć był alternatywą. Goniec jest dobry. Mhm. I teraz sobie zagramy D sześć. Na spokojnie, jak widzicie, ustawiamy, ustawiamy sobie mm, nasze bierki. Mm, może przed rozwinięciem gońca jakieś stopujące H sześć. No, mięciutko zagrany debiut, ja tu się zgodzę. On oczywiście będzie jechał, ja sobie odejdę. Tak jest, żeby nie było problemu z gońcem. I może hetman D siedem, król H dwa. Szukamy D pięć, czy niekoniecznie? Ok, to jest punkt zaczepny programu. Bicie, bicie, zawsze mogę odejść. No, otworzymy, otworzy mi linię, to fajnie, jeśli tak. Tutaj zawsze może być jakiś punkt do ataku. No okej, okej. D pięć nabiera siły. Może. Może i tak. D pięć. Tutaj coś siada. Hej. Yy, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Możemy pchnąć? Prawdopodobnie możemy. Czemu nie? D pięć. Bicie chyba mu się za bardzo nie opłaca. No wiadomo, coś tutaj cierpi, ale bezpośrednio chyba nie. Bezpośrednio chyba nie. No zawsze mogę... O, proszę. Gońcem? Odejdzie hetmanem. Mogę skoczkiem i coś z odsłony straszyć. Skokiem, a później skok gdzie? Nie, skok dobrze stoi. Trzeba zabić stępem. Trzeba zabić stępem, być może nawet przygotować E cztery. Nie no, podoba mi się ta pozycja. Podoba mnie się. Naprawdę. Czy tutaj coś wisi? Niestety tak. <laughs> Tak, coś wisi. Coś wisi. Mhm.
Tak, myślałem, że właśnie zagrasz. Dobrodzieju. Hmm, szkoda tego gońca troszkę. Miałbym coś takiego. Normalnie mam jeszcze... Nie, no nie mam tego. Myślałem, że mogę zabić, zabić i zagrać tak. Ale skoczek, drań jeden. Przeklęty. Mhm. Tu się trzymie, tu się trzymie, może wtrącić. On bije. Ja biję, on bije, ja biję, on bije. To jest opcja, na pewno jakaś. Po prostu odejść możemy i tyle. Możemy też odejść, ale wisi tutaj z kolei. Tutaj, tutaj. O właśnie, nie podoba mi się. Tutaj to skoczek go weźmie. Szkoda tego gońca. Kurde, balans. No nic, gram pasywnie. O! To chyba niedobre. Nie no, teraz to... Oczywiście skoczkiem bić nie mogę, bo mat. Ale mogę tak. Ta pozycja mi się podoba. Wieża przyjdzie. Przyjdzie wieża. Ja zagram tutaj, bo mogę. No on ma parę gońców, trzeba uważać na tę, tą, tę, tamtą baterię. Bicie, bicie, to tak na pewno nie chcemy. Mhm. Wymiana ciężkich figur. Tu trzeba uważać. Tu trzeba uważać. Bicie, bicie, bicie. Bicie, bicie, bicie. Ewentualnie bicie, bicie. No właśnie, tak nie. Okej. Zmienił położenie. Słusznie, mogę tak wrzucić zawsze. Już nie ma baterii. Hetman odchodzi. Pytanie gdzie? Trzeba uważać na sztuczki. Trzeba uważać na sztuczki. Wszelakie. Tu się wszystko trzyma tak naprawdę. Aha, grozi bicie, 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 tak? No niby tak. Tempo, bicie. Ha, chyba że tak. Nie, no nic tu nie mam, no. Nawet mam ciut gorszą, powiedziałbym. Ciekawe, co z tym pionem? Ha. Skomplikowane to wszystko. Nie chcę bić. Mogę odejść. Bicie, bicie. Nie chcę pozwolić na oddzielenie siostrzyczek, więc tak lub tak lub tak. Tylko że to i tak wszystko się kończy w ten sam sposób. Więc tu lub tu rozpatruję różki. Ewentualnie pozwolić na to i na to. Nie, tak nie. Tak nie. Chyba że to jest też tempo jakieś zawsze, nie? Zawsze jakieś jest. On tutaj? Hmm.
No nic, no. Proponuję wymianę w takim razie. Zrujnuje mi strukturę. Mm, no dobra, niech rujnuje. Niech rujnuje. Chyba że tym hetmanem odejdziemy. W taki sposób. To też nie jest głupie. Tutaj, tutaj. W razie W to tutaj. On bije, ja biję. Albo tak. Wieża tu. Ja tu to on bije od razu. A może by tak tym skoczkiem odejść? Może i tak. Tylko pytanie jest gdzie. Nie podoba mi się to, że on niszczy mi strukturę pionową. Tylko to mi się nie podoba. Reszta jest ok. Reszta jest w porządku. Tu pchnie pionka. Zagram tak dziwnie troszeczkę. Skoczkiem na H siedem. To wymyślił chłopina, nie? To wymyślił, ty. Bez kitu. Różne są opcje, no takie. Tak, chociażby i takie są opcje. Mogę strzelić. Mogę strzelić. Okej, i grozi mat. Muszę wrócić. Muszę wrócić. Bicie, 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 bicie. No w tej wersji to nawet już lepiej. Napięte to wszystko jak plandeka na żuku u sąsiada. Ale w porządku, trzyma się. Trzeba uważać na te bestie mityczne. Stwory, no to jest ruch, wtedy wracam. To chyba słabe. Może bić, tylko czym to bić? A, no czym to bić? Skoczkiem nie mogę, bo mata dostaję. Muszę to wówczas zabić. Wówczas. <laughs> Muszę to zabić hetmanem. Jeśli zabiję oczywiście. No, trzeba się pilnować. Kurczaki. Okej, skokiem nie mogę, więc muszę tak. Bicie, bicie. I kto ma tutaj lepszą końcówkę? <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Jakkolwiek to brzmi. No on nie musi mieniać hetmanów, nie? Dobra, zabijemy z premówem, bo czasu trochę mniej. W razie W. Nie ma wyjścia na siódemę, chyba że bicie, bicie, bicie i wtedy wchodzi na siódemę. Okej, pewnie tak zagra. Bicie, bicie, ja już nie chronię D siedem, wieża D siedem. Wieża A C.
Wieża C jeden. C sześć. Mniej więcej to mam na myśli. Bicie. Aha. C... Aha. W tej wersji będzie się zdwajał. Dobra. Okej. Okej. Ja tu, on tu nie może. To jest dobry skok. Ale mogę zamknąć też. Mogę też zamknąć to w diabły. Idzie pionem. Cyk, cyk. Wtedy cyk. Okej, zagram tak. Nie dopuszczę. Mógł wjeżdżać na siódemę. To było niezłe chyba. Stałem pasywnie wówczas. Pasywnie. Tak. To może grozić, więc to, to. Mhm. Jasne, że tak. Pytania. Czy on będzie mógł napadać mojego skoczka gońca w jakiś sposób? No zobaczymy. Okej, jasne. To ma sens. Ja tu, on tu, ja tu, on tu. Bicie, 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 bicie. Napadamy. Pchnięcie. Bicie, bicie, bicie. A, ja mam odbicie tu, tu bronię, więc spoko. Czy to wchodzi? Tu, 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 tu. Można. Wszystko. To chyba nie jest dobre, bo jest związanie. No. Czy ja teraz tak sobie mogę zagrać? Proszę pana. Ja tu, on tu. Aha. A może tak w ogóle najlepiej będzie zagrać. Ja tu, on tu. Tu, tu i nic nie mam. Chyba nie. Chyba nie. Tu mogę też zagrać. Jak mi wejdzie na tu, na siódemeczkę, to ja biję. On bije, bije, on bije. Hm. No to jest chyba dobre, co? Mało czasu. Kurde, balans. A może taki ruch. A może to też nie głupie, co? To pole trzymamy, może tutaj wejdziemy. A może tak w ogóle tu sobie staniemy? Nie, to na razie bez sensu. Jak to, to, to. No pytanie, kto jest lepszy, jego goniec czy mój skoczek? Inspekcja weterynaryjna, słuchajcie. Sprawdzam, jak się mają skoczki, w jakich warunkach są przetrzymywane. <clears throat> Pchnięcie?
Push. Tak, chcę spróbować też, nie? Tutaj jakoś się wdiablać. Mariano Italiano nas ogląda. Uff, się dzieje. Nie no, ogólnie jestem zadowolony z tej partii. Coś przynajmniej tutaj ma miejsce, jakieś ciekawostki. Królem zawsze można podejść. Którędy? Pytanie. Hmm. Pytanie jest takie. Czy ja zdążę to ugrać na czas? To jest nieprzy... Ale wyczułem, wyczułem, skurczysyna. Tak, trzeba było chyba się ładować skoczkiem wcześniej. To pole mnie zabrał. Mhm. Ja tu, on pcha. Ja biję, on bije. No właśnie. <clears throat> No właśnie. Wejdzie na siódemkę. Proszę pana, nieładnie tak. Tu to mi tu zagra. Ja wtedy tu. A może i to nie głupie. Ja tu, on tu. Bić się nie opłaca, bo ja biję tu, więc jak tu, to tu. On bije, ja biję. No, taki, taka wymiana by mnie satysfakcjonowała. Tu jest wolny pionek na C. On tu będzie miał potencjalnego wolniaka na E. I to takie histerie, no. Tylko jego król jest daleko od mojego wolniaka, dalej niż ja od jego. Niego, jego wolniaka. A, myślałem właśnie, że zagrasz, dobrodzieju. Okej. Brzdęk. To jest posunięcie szachowe? Może i jest. No, powiem szczerze. Może wieża na dwójkę. Aktywna wieża jest jedna przynajmniej. A tu wisi, nie? W ogóle. Tu wisi Anand, a wisiał. A to chyba jest strata pionka, co? Czy mi się coś tutaj... A nie. Nie jest strata pionka, przecież trzy do dwóch. Ha. Ha. No tak, jakby. Tak jakby nie strata. No dobra, jest wolniak, ja widzę. Jest wolniak, ja widzę. Mogę zawsze zagrać tu, po biciu. Tylko czym on to trzepnie? Jest dobre pytanie. Gońcem chyba jest dobre. Chociaż z drugiej zaś strony tu jest związanie cały czas. Wieżą w ogóle. Uła. Okej. Okej. Zabić. Zabić, zabić to, zabić to. Zabić to. I grać tu. Czym to zabiję? Pionem, gońcem.
No dobra, jego wolniaka się jako tako nie boję aż tak. Hm. Ależ błędów będzie w tej partii, już czuję. Stockfish już tam siedzi. <laughs> Zaciera ręce. Chyba tu gram anyway. Tylko że zawsze trzeba mieć na uwadze pchnięcie, ale tam pchnięcia, przestań. Podejdę sobie i tyle, nie? Podejdę sobie i to tyle. Chętnie wezmę. Chętnie kogoś wezmę. To nie jest dobre. Bicie, bicie. O, proszę. Nie widziałem tego. Alla, la, la, la. Uf, a. No nie. No nie. Nie widziałem tego. Autentycznie. Nie widziałem tak prostego ruchu. Tu mi spada. Muszę tak. Mało czasu. Proszę pana, mało czasu. Myślałem, żeby oddać jakoś, ale nie, nie, nie. Ten pionek ogólnie będę na niego polował. No ta pozycja jest spoko. Mogę czas, czas. Wchodzimy królem czym prędzej. I może wygramy co nieco. Tu zagra. Check. Okej. Szacha widział, szacha dał. Może pomanewrujemy troszeczkę tym skoczkiem. Dobra, <laughs> ale czasu jest mało. Ja pierdaczę. Tak mało czasu. Wstyd. Hmm. Tu zawsze mogę zagrać. Dawaj gońca. Dawaj gońca. No mój skoczek będzie bardziej elastyczny niż jego goniec, tylko czas. Wziął, wziął, zabił, tu. Nie, no to jakby udało się gońca wziąć, a i tak chyba go wezmę. Bicie, bicie. Dobra to jest pozycja. To jest dobra pozycja. Brać tego gońca czy nie? Mogę dać szacha znowu. Dobra, uproszczę. Uproszczę. Uproszczę to. Mhm. Weźmiemy. Weźmiemy coś, co nieco. Dobrze. Podoba mi się to. Tylko czas. Wygram tego piona. Yeah. Inspekcja weterynaryjna byłaby ze mnie dumna. Okej, nie mogę. Dobry ruch. Dobry ruch. Chodzi o to, że tam szaszek wchodził i traciłem. No, przegram to na czas. Kurde, balans.
Przegram to na czas. Ja tu, on tu stanie. Ja czek biję tu, on bije tu. O! To już coś, to dziwny ruch jest. To jest dziwny ruch. Ta wieża. Mmm, nunu. Dobra, jeszcze może się uda. Dawaj z szachem to. Dobra, w porządku. Żebym mata nie dostał. Na szybkości. Na szybkości, na szybkości. Tutaj zagram. A, dobrze, dobrze gra. Dobrze gra. Dobrze gra. Tu. Hop. <laughs> Haha, mam cię, sukinkocie. Mam cię, sukinkocie. <laughs> Dobra, jest wygrana. Hop. <laughs> Sekunda. Ten premów był niebezpieczny. Ten też. <laughs> Step, człowieku. Uuu, emocje, dobrze, o to chodzi. Czemu tak dziwnie gram? Żeby był dodawany, nie? A, lubię to. Lubię to. Jest. Adrenalina. Jest. Jest dobrze. No blisko było. Hm. Nie no, ta końcówka to tam źle pograna z tymi pionami. Obstawiam dwanaście błędów. <clears throat> Ale działo się, działo się. Fajna partyjka. Bardzo, bardzo mi się podobała. Uff, już pomyłki lecą, błędy. Błędy, błędy, przybłędy. Partia angielska, moi drodzy. Często miałem problem w piątki z, z partią angielską. Ależ pomyłek, ależ pomyłek. Jedna pomyłka, trzy błędy. No. Dokładny sto procent. <laughs> osiemdziesiąt cztery procent dokładności. No nie jest najgorzej, no nie jest najgorzej. Dobra, sprawdźmy te inaccuracy. Mnie raczej tak nie interesują aż bardzo, bo to jest koło za... Okej. Coś tutaj było niedobre. To jest niedobre. Trzeba było po prostu wieżą grać. Aha, wieżą A pięć. Jak wam powiem, że widziałem, znaczy myślałem o wieży A pięć, to i tak mi nie uwierzycie. Bicie, bicie. Uuu, a, błąd, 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 blunder. Skoczek D cztery właśnie wchodzi. Strzał, strzał i on tu źle zagrał. Gońcem trzeba było bić. I tutaj musiałem odchodzić skoczkiem.
A, bo sytuacja jest taka, że jeżeli teraz skoczkiem odejdę tu, chociażby i, no to on ma strzał na H siedem, bicie, strzał, strzał i ma dużo lepszą pozycję. Ok, wygraną ma totalnie, a on zabił hetmanem, co pozwoliło mi na powrót skoczkiem. Ok, grzech główny jeden jest. No czarne mają tu się dobrze rzekomo. Rozgrywałem to całkiem nieźle do momentu, do momentu, do momentu. Bicie i tu jest wygrana. Tu jest wygrana, ale tutaj coś skiepściłem, bo zagrałem wieżą. No, królem E siedem, przepraszam. Czemu nie z szachem biłem tu w ogóle na E pięć? What the f... Przecież z szachem, ja się bałem, że on będzie miał odbicie materiału, przecież szach jest szach. No chłopie, pryncypia. Pryncypia. No dobra, cały czas jest pozycja wygrana. Jak ja tu mogłem pozwolić na to, że... Okej. Tu było wszystko. Co? To remisuje. <laughs> To remisuje. Trzeba grać król F sześć. Jedyny ruch król F sześć. Wyjdzie G cztery. I to jest błąd. Mógł jechać pionem. I tu z szachem. Chodzi o to, że dorabiamy, dorabiamy we dwóch. A, stracił tempo na ruch królem, a ja mogłem grać F sześć i zabezpieczyć pole G pięć, ale to już było na sekundach, widzieliście. Kurde, balans. No tak, i tutaj wkręciłem się jak nie powiem co w przeręblu. No, taka partyjka, kurza twarz Barabasz. Ile on miał dokładności? osiemdziesiąt. No, dużo ruchów, na siedemdziesiąt posunięć. siedemdziesiąt było ruchów? siedemdziesiąt trzy. Długo, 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 długo. Dziękuję za uwagę, moi drodzy. Emocji nie brakowało. Idę ochłonąć troszeczkę. Trzymajcie się.